Święci są wśród nas, mieszkają i pracują w naszym mieście. Mijamy ich każdego dnia w drodze po zakupy czy spacerując dla zdrowia. Cieszą się tymi samymi wydarzeniami, co my. Martwią się i cierpią, modlą się, a przy tym wszystkim są zjednoczeni z Chrystusem. Święci są wśród nas, a jeśli chcecie poznać jedną z nich i uczestniczyć w niecodziennym wydarzeniu, to zapraszam 18 października o godzinie 16 do Archikatedry Oliwskiej na mszę świętą, podczas której rozpocznie się pierwszy w najnowszej historii naszej archidiecezji kanoniczny proces beatyfikacyjny siostry Judyty Urszuli Napierskiej, siostry Niepokalanki, która przez długie lata mieszkała w Nowym Porcie i pokazywała wielu z nas żywego Boga, z którym związała swoje życie, związała je całkowicie. Po mszy świętej w auli Jana Pawła II w Oliwie odbędzie się zaprzysiężenie Trybunału, który poprowadzi proces beatyfikacyjny. Oni naprawdę są pośród nas. Niech nie zabraknie w sobotnie popołudnie zwłaszcza tych, którzy spotkali siostrę Judytę, tych, którzy już modlą się o jej wyniesienie na ołtarze, ale również i tych, którzy potrzebują w dzisiejszych czasach namacalnego doświadczenia świętości. Zapraszam na to wielkie i ważne wydarzenie.